Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Witam, słuchajcie, dzisiaj na kanale Patryk Kaczmarczyk, witam serdecznie.
Siemano, siemano, witam.
Ostatnio poddymiłeś, to od razu na kanał zapraszam, nie?
Od razu, nie? Od razu poddymiłem to do frików. <laughs>
Tak, e, słuchajcie, trochę nam się przeciągnęło spotkanie, także lecimy szybciej. E, zdenerwowały cię słowa Wojka Rysiewskiego z wywiadu ze mną.
Właściwie wszyscy chcą pas, a nikt nie chce walczyć z mistrzem. Tak, no także ja zachęcam zawodników do, do wyzywania mistrza w tej kategorii, a nie na, namawiania nas na pas tymczasowy.
Ja, jak Wojek mi to mówił, to nawet nie pomyślałem o tobie. Myślałem, że on mówi tylko i wyłącznie w stosunku do Roberta Ruchały, ale chyba ty myślałeś inaczej.
Dlaczego w stosunku do Roberta Ruchały? Wiesz co, zdenerwowały, nie tyle zdenerwowały, zabolało mnie to po prostu.
Mhm.
Poczułem się trochę urażony, bo e, dlaczego miał mówić do Roberta Ruchały? Robert Ruchała e, jakby odmówił walki z Parnasem i mówił o tym Wojek normalnie, nie?
Mhm. Mhm.
Że nie chciał się bić z Parnasem i potem dawał tam jakieś zaporowe e, pieniężne kwoty, także e, no na pewno nie bił w stosunku do Roberta, tylko bił w stosunku do reszty kategorii, a ja chciałem, bo ja, ja wyszedłem z inicjatywą, dajcie mi yy, walkę z Soldajewem i dajcie interim, skoro już ten interim, jakby on był w tej kategorii sześćdziesiąt sześć kilo, no bo tak, Robert walczył ze Skiewem o interim, później stracił go z Parnasem i to od tamtej pory jak go stracił, to Parnas nie wrócił do kategorii sześćdziesiąt sześć kilo.
Mhm. Mhm.
Robert później walczył ze mną o interim, wygrał ze mną interim, potem walczył z y, Formelą, bronił tego interima.
Mhm.
No i jakby odszedł do y, innej organizacji, nie wiadomo co tam, czy to będzie U F C, czy jakaś inna organizacja.
No.
Odszedł i wtedy interim jest jakby zwakowany, no nie ma interima, okej. No to ja powiedziałem, że znając, wiesz co, znałem y, plany wobec Saladina Parnasa.
Mhm.
Wiedziałem, że walczy w maju z Heldem i wiedziałem, że jest przymierzany do kolejnej walki z Bartosińskim, nie?
Mhm.
Sam Bartos o tym mówił w wywiadach.
Mówił, mówił, no.
Także wiesz, no wiedziałem o tym, że dwie walki co najmniej. No stary, ja mam obiecane trzy walki w tym roku. W poprzednim roku walczyłem raz. W tym roku chcę zawalczyć trzy razy.
Mhm.
Co najmniej. Ja powiedziałem, że najmniej trzy walki, czyli ja mogę nawet cztery zrobić. Bo jestem gotowy wbić się nawet w kwietniu teraz na gali.
Mhm.
Yy, także powiedziałem, że dawaj zróbcie, skoro i tak Parnas nie wróci przez rok do kategorii sześćdziesiąt sześć kilo, to zróbcie mi z Soldajewem interima, będzie pięć rund, wiesz, fajna walka. Wydaje mi się, że medialnie też fajna walka, no moja z tym Adamem Soldajewem, no to każdy yy, chciałby pewnie to.
Już wy zostawiani jesteście ile? Z...
No właśnie, ile lat? I to jest idealny, ale stary, to jest idealny moment, żeby stworzyć kolejnego takiego konkretnego pretendenta i osobę do walki z Saladinem, bo tak naprawdę yy, ja rozumiem problem Wojka, bo Wojek nie ma po prostu w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo teraz yy, gościa dla Saladina Parnasa, ale, ale te teksty jego w stylu, że yy, takie, wydawało mi się to takie prześmiewcze w moją stronę, że E, każdy chce się bić o ten pas, e, ale nikt nie chce walczyć z mistrzem, że ha, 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 e, super.
Bardzo długo, nie? No nie ma, nie ma, no. Mhm.
Tylko że wyobraź sobie, stary, że ja wygrywam z Ahmedem Willą w Radomiu i wyzywam Saladina Parnasa do walki.
No pewnie beka by była, nie?
No, ludzie by mnie wyśmieli, wyśmieliby mnie.
<laughs>
Stary, to jest najbardziej dominujący mistrz K S W, najbardziej taki najmocniejszy gość w K S W. Nie ma lepszego gościa w K S W.
Tak.
Nie ma lepszej sportowego typa w K S W, no umówmy się.
Mhm.
To jest na razie najlepszy, taki najmocniejszy skur w K S W, nie?
Mhm.
Także, yy, przepraszam. Yy, także no, kurde, głupio mi było po prostu wyzywać Parnasa do walki. I nie wiem, yy, wiesz co, yy, tak jakby Wojek teraz zachęca do, do wyzywania.
Mhm.
Ja trochę myślę, że byłoby to nie na miejscu i nie wyzywałem tego Parnasa do walki, ale jeżeli byś mi Woju zaproponował walkę z Saladinem, to nigdy bym jej nie odrzucił. Tyle, nie? To, to o to mi chodziło.
Dobra, bo ja to tak to wszystko uporządkujmy, bo ja wtedy z Wojkiem rozmawiałem o Robercie i Woju faktycznie przyznał, że Robert odrzucił.
Jest dużo zarzutów wobec nas, że Saladin nie broni pasa w kategorii piórkowej. No my chcieliśmy tej walki, tak.
Robert nie chciał?
No w tym układzie nie chciał, tak.
No tak.
E, tę walkę. A w ogóle ty byłeś zaskoczony tym, e, jak Woju powiedział, że...
W ogóle nie byłem zaskoczony, stary. Yy, patrz.
Hmm?
Robert ma z czego żyć.
Mhm.
To jest, to jest jego duży plus. Nie musi walczyć, tak? Nie musi walczyć na ten moment, może sobie spokojnie e, jeździć do Stanów, trenować i tak dalej. I teraz masz sytuację. Masz szansę dostać się do e, U F C, bo wiesz, tam no przez Aśkę i tak dalej.
Mhm.
Masz szansę dostać się do U F C i walczyć tam ze słabszymi gośćmi niż Parnas na początku. No bo pierwszych trzech, czterech to jest poziom poniżej Parnasa, nie?
Na pewno.
Jestem przekonany. Nawet nie wiem, czy nie droga do w ogóle top dziesięć to jest słabsi goście niż Parnas.
Mhm.
Bo uważam, że to jest gość na jakieś, nie wiem, top pięć minimum U F C. Eee, I co? I masz do wyboru bić się z Parnasem i prawdopodobnie przegrać tą walkę, a iść do U F C, jakby zdobyć bardzo dużo medialnie też przez to, że idziesz do U F C, no bo nie ukrywajmy, że całe środowisko o tym mówi i że teraz, wiesz, no Robert też to ma swój czas taki złoty, nie?
Mhm.
Świetnie prowadzi media, jest, wiesz, no ty po prostu radzi sobie, masz czego żyć, ma komfortową sytuację. To jest moim zdaniem dla niego, on zrobił dobre, dobro, wiesz, dobry, dobry ruch w, w tym momencie, nie? W którym y, pewnie może gdyby nie Saladin Parnas, to Robert jeszcze by został jakiś czas w y, K S W, no bo nie ukrywajmy, to jest ten sam rocznik co ja, no mamy jeszcze czas, żeby, żeby się tam dostać.
No tak. No i e, czyli co? Czyli trochę jakby takie kalkulowanie.
To jest takie pierdzielenie, kalkulowanie, każdy dba o swój interes, nie? I to nie jest tak, że on się boi, przecież walczył z nim.
Mhm.
Walczył z nim cztery rundy, napierdzielał się do ostatniej, wiesz, do, do, do ostatniego tchu. Wiadomo, nie chciał się z nim bić. Kurde, nie wiem, no ja nie, ja nie, ja nie odrzucę takiej walki. Jeżeli dostanę propozycję, Patryk, walczysz z Saladinem Parnasem, okej, jestem tam, nie?
Mhm. Widzisz, bo właśnie o to chodzi, bo Saladin jest o tyle problematycznym zawodnikiem, że on też jest bardzo dobry. I się nie oszukujmy, że też każdy na pewno się będzie chciał z nim bić. I druga sprawa.
Niedługo znowu ma chyba atakować ten trzeci pas. Dla was, dla zawodników kategorii sześćdziesiąt sześć, no jest to sytuacja taka też trochę do dupy, no nie? Bo on, ostatnia obrona jest, nie wiem, chyba dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, sierpień.
Tak, no z Robertem. Wtedy jak walczyłem tej gali z Tarkilą.
Tak. Tylko że właśnie nie wyklarował się żaden inny też zawodnik, który mógłby zdobyć ten prawdziwy pas.
Tak jest.
I to jest też problem.
To jest problem, to jest na pewno woja duży problem, mhm. dlatego że nie mają jak ściągnąć kogoś mocnego z sześćdziesiąt sześć kilo, bo ci zawodnicy krzyczą naprawdę jakieś chore stawki. Gdzieś tam z tego co słyszałem, wiesz, Kojkę czy, czy ten, no bo to są super walki, nie? Tak z takim Kojkę i tak dalej zobaczyłbyś, tylko że pewnie by się to nie zwróciło pieniężnie, nie?
No oczywiście. Tylko to jest też, wiesz, jeden strzał tylko. Kojkę zawalczy, ten załóżmy wygra, no i co?
No tak, no tak i potem, no i, ale co, nie ma, nie ma z niego pieniędzy, nie ma z niego pieniędzy, wiesz, to też, też jest biznes, także ja to rozumiem jak najbardziej, tylko nie podoba mi się rozwiązywanie tego problemu takim strzałem, bo ja to odnoszę, że to jest strzał prosto we mnie, ja jestem numerem jeden w rankingu, stary, wiesz o co chodzi?
Potem się robi problem. No. Mhm.
Jakby wiesz, dlatego ja zaproponowałem, wiedziałem, że nie zasługuję na walkę z Saladinem, dlatego zaproponowałem, mówię do Artura, ty pociśnij, spróbuj zrobić walkę moją z Soldajewem o interim, nie?
Mhm. Mhm.
Kurde, myślę, że to by było na tyle dobre, że nie mieliby później problemu, dobra, Parnas musi się bić z wygranym z tej walki.
Mhm.
I już masz rywala dla Parnasa w sześćdziesiąt sześć kilo, nikt nie gada. A trzecia sprawa jest taka, że oni trzymają ten pas w sześćdziesiąt sześć kilo dla niego. Ja nie wiem, czy on w ogóle jest w stanie jeszcze zrobić to sześćdziesiąt sześć, patrząc po jego sylwetce. Ale trzymają ten pas, wiecie dlaczego? No bo to też fajnie będzie medialnie wyglądało.
We Francji też, stary, no tak.
Jeżeli, jeżeli Parnas, jeżeli Parnas wygra z Bartosem i założy trzy pasy na siebie, no to cały świat o tym usłyszy.
No. No.
I K S W też ma to w głowie, nie? Tylko że Parnas ma chyba, nie wiem ile on ma tych walk jeszcze w kontrakcie, bo to był jeden kontrakt przedłużony, także to też wszystko zależy, nie? Ja też bym patrzył na to przyszłościowo. No kurde, ja też nie jestem, wiesz, nie jestem tu od ustawiania tego wszystkiego. No w każdym bądź razie, no, no poczułem się dotknięty tym, co powiedział Wojek, no i musiałem zareagować, tyle, no.
No i zareagowałeś nieźle, wpis mocny i właśnie przypomniał mi się stary Patryk Kaczmarczyk, bo był taki moment, że ty trochę tak usiadłeś, już stałeś się taki, nie wiem, taki trochę zapyziały, a teraz patrzę znowu, zbroję odkurzył i wjeżdża.
No nie, nie to, że może zapyziały, tylko po prostu nie było takich momentów do strzału, wiesz, no jak walczyłem gdzieś e, czy z Rudkiem, czy ten, to było tam jakoś w miarę gorąco, no potem, potem przygasłem, przygasła moja osoba pewnie przez ten rok poprzedni, bo tam miałem tylko jedną walkę przegraną w najgorszym stylu w swojej karierze tak naprawdę i dopiero gdzieś w tym roku wstaję z kolan, nie?
No tak, to prawda. Mhm.
Wygrałem tą walkę w Radomiu, wróciłem do, wiesz, no jestem numerem jeden w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo, no i teraz co? No i teraz chcę jak najszybciej walczyć znowu, żeby, żeby wiesz, żeby nikt o mnie nie zapominał, że żeby pokazać, że jestem dalej wiodącą postacią w polskim M M A i że chcę, chcę być mistrzem przede wszystkim, bo od samego początku, jak doszedłem do K S W, no to walczę po to, żeby być mistrzem. Wiadomo, że doszedłem tam jako jeszcze młody chłopak i patrząc na innych, no to oprócz Parnasa i, i Roberta Ruchały, ja jestem trzecim takim gościem, że w takim młodym wieku doszedłem do K S W, no i ciągle się utrzymuję i jestem, wiesz, gdzieś tam w grze, nie?
Także co, no chciałem tej walki z Adamem Soldajewem. Gdzieś tam y, słyszę, że y, K S W bardziej by pasowało, żebym walczył z Brichtą, nie? No ale też mi się wydaje, że to jest bardziej takie, wiesz, Brichta doszedł do kategorii, wygrał jedną walkę i chcą jakby naj...
Szósty jest, tak? Teraz chyba. Czy nie, no?
Tak, no i teraz chcą swoją, wiesz, czeską największą gwiazdę wybić, że, żeby, wiesz, żeby, żeby mnie pokonał, żeby wybić jego na, na tę czeską gwiazdę, wiesz o co chodzi. Tak, tak mi się wydaje, że oni chcą tak zrobić, żeby, żeby, żeby ten, no wiesz, taki Brichta może jeszcze tak tą budzić takie, taką y, ciekawość kibiców i że, żeby on zawalczył z Parnasem na przykład, nie? Że w przypadku jakby mnie pokonał.
Mhm.
Dlatego myślę, że oni będą chcieli mnie zestawić bardziej z Brichtą, no ale jeżeli zestawią mnie z Brichtą, to zrobię wszystko, żeby pokrzyżować im te plany i, i żeby finalnie na koniec roku to ja, znaczy na koniec roku, nie wiem kiedy, ale spotkał się z Parnasem.
Słuchaj, jak chcesz być mistrzem, to musisz skopać dupę każdemu, nie?
Dokładnie, dokładnie, ja też tak myślę, tylko, tylko uważam, tylko uważam, że w, w tej sytuacji taką bardziej medialną, mocną walką dla wszystkich jest moja z Adamem, nie?
No. Czy to Brichta, czy to Solda. Ale to czekaj. No. Mhm.
No nie wiem, nie wiem, ja tak uważam, gadam z ludźmi, to też każdy mówi, że, że od lat jestem przymierzany do Adama Soldajewa, on do mnie, także no myślę, że fajnie by było to w końcu zrobić.
Okej. Czyli co, K S W uważa, że trochę na twoich plecach chce jeszcze bardziej wybić Brichtę, tak?
Znaczy nie, no myślę, że po prostu, że to chcą tak po prostu przepchnąć go do, do walki z, z Parnasem. Tak mi się wydaje, ale nie wiem, nie jestem, wiesz co, od tego, także...
Ale teorie spiskowe mocne.
<laughs> Znaczy, tak, tak mi się wydaje, stary, tak to wygląda, nie?
No.
Że wiesz, że, że on wygrał z Charzewskim, gdzie któryś był dziewiąty i teraz będzie walczył ze mną od razu, wiesz o co chodzi.
Okej. Mhm.
No zobaczymy, nie? Zobaczymy.
Słuchaj, bo ty jeszcze dodałeś takie zdjęcie, wpis na Instagrama, jak Robert odszedł z K S W, zwakowany w pas, znak zapytania K S W, znacie mój numer. I pewnie to właśnie tam, tak.
Do tego bił Wojek, no do tego bił Wojek, tak. No tak. No i...
I, i właśnie tak to połączyłem sobie też, że tobie chodziło o to, że Wojek pił do tego.
Tak. No tak, no bo tak było, stary.
No.
Bo tak było, no nie ma innej możliwości. No ja czekam, może coś Woju powie inaczej, ale no myślę, że wydaje, że tak.
A wy rozmawialiście w ogóle z Wojem, czy nie?
No Artur cały czas rozmawia o mojej sytuacji, no bo ja chcę bić się jak najszybciej, nie?
Ale teraz, po tym twoim wpisie.
Nie, nie, właśnie myślałem, że z nim zapytam się go po prostu o to, wiesz, tak myślałem, że zobaczymy się na W P, bo miał mieć tam wywiad po mnie, nie?
No.
Ale coś się stało, że nie przyjechał, no, nie miał wywiadu.
Mhm. No dobra, widzisz, ale fajnie, przynajmniej o sobie przypomniałeś i teraz tak, co dalej? Słuchaj, bo ja na przykład nie jestem fanem tych, pa tych pasów czym, yy, tymczasowych, bo to jest trochę takie chwalenie się, że ma się srebrny medal, ale ja też rozumiem was, tylko daj mi dokończyć.
No dobra, no tak, no tak, tak, stary, tylko że kategoria sześćdziesiąt sześć kilo jest umarła, jest umarła.
Jest zablokowana, ja wiem, tylko właśnie teraz tak, albo mu zabieramy pas Saladinowi i wiadomo, że tracimy trochę na tej grze medialnej, nie wiem, ten we Francji, no bo jest inaczej pokazać Parnasa, który, wiesz, ma teraz dwa pasy i bije się jako podwójny mistrz. Albo, bo na przykład takie te bronienie tych pasów tymczasowych, no to już w ogóle to jest stara abstrakcja, jak dla mnie.
No tak, znaczy abstrakcja, przecież w U F C tak się działo, nie raz.
Ale to nie jest wyznacznik, że wiesz, że tam się dzieje, no to jest super, nie?
Nie dwa, nie trzy. Że tak, że jesteś mistrzem, no tak, tylko że to stary, to, to, to też inaczej jest trochę. Może jakby w K S W były pięciorundowe main eventy i na przykład by mi zrobili walkę z takim Adamem na pięć rund, to też by inaczej wyglądało.
Mhm.
A wydaje mi się, że ten pas i to Nie bronię tego, nie, wiesz co, dla mnie to by był plus. Po pierwsze, wiesz co, mam ten pas, po drugie zarobki idą w górę, medialność idzie w górę, wszystko idzie w górę.
No tak.
I to wydaje mi się, że to K S W też na tym zyskuje, tak naprawdę, na tym pasie tymczasowym, dlatego że mają kolejną walkę mistrzowską w stawce, to też inaczej się ogląda, klika i tak dalej. Eee, no a trzecia sprawa jest taka, że no, jeżeli chcą za wszelką cenę utrzymywać Parnasa bez walki w sześć sześć z pasem, no to musi się coś dziać w tej kategorii, tak?
Mhm.
No bo nie będzie, wiesz co, że nie, pas nie jest broniony w kategorii ile już czasu, nie?
No długo, tylko teraz patrz. Ruchały nie ma.
No.
Patryk Kaczmarczyk jest, czyli jest pierwszy. W ogóle oni mają niezaktualizowane to.
No tak, bo nie ma też Daniela, nie ma Formeli, za mną jest Sondajew i Brichta.
Tak. Daniela nie ma, Formela odszedł i naprawdę ta kategoria serii piórkowa zrobiła się trochę taka biedna.
No tak. No spadła, spadła, tak, oczywiście, że tak. Tylko teraz wiesz co, stary, no to jest kwestia czasu, nie? No bo na pewno też zakontraktują nowe osoby. Jest ten bardzo mocny gość z Francji, tak? Nie wiem, jak on się nazywa, na Haje.
Ten, ten yy, na H J, no.
No, także to wiesz, to wiesz, sport nie lubi pustki, to zaraz się coś, zaraz się znajdzie. Tak jak było, wiesz, był taki moment, że to sześć sześć było faktycznie wymarłe, potem nagle to była najlepsza kategoria w K S W przez większość czasu.
Mhm. Tak.
Teraz znowu się robi tak, że jest trochę słabiej, no ale wydaje mi się, że ta trójka, która będzie teraz pierwsza, czyli ja, Adam i Leo, no to mi się wydaje, że ciągle jest to topowy poziom sportowy i że, że tam można będzie mieszać.
Mhm. No właśnie i po ostatniej walce Leo Bricht z Charzewskim ja stałem się wielkim fanem waszego pojedynku potencjalnego. Mega się pokazał. E, zrobił tę kategorię sześćdziesiąt sześć w ogóle tam bez żadnego problemu, bo on się okazało, on bardzo mało waży, tak.
Ja słyszałem, że on mało waży. Tak, no mało, ja to usłyszałem o tym, że on bardzo mało waży.
No i co? Nie byłby to dla ciebie atrakcyjny rywal?
Na pewno byłby atrakcyjny, ale jeżeli stawiasz mi Adama i Brichtę i kogo mam wybrać, no to wybieram Adama, nie?
Mhm. Czerwiec?
Jak najbardziej, jestem za czerwcem, no.
Mhm. W czerwcu też, też podobno gala y, nad morzem, więc idealnie, nie?
No właśnie to lokalizacja fajna, wiesz, dla kibiców z Radomia na pewno sprzedałbym bilety, wiesz o co chodzi.
No.
A ten lipiec, no nie wiem, ja gdzieś tam mam jakieś przebitki, gdzie to będzie, no to tak kurde średnio mi pasuje, ale no dobra, no jeżeli będzie lipiec, to też nie będę płakał, nie?
Mhm. Słuchaj, o co chodzi z, z twoją jakąś, nie wiem, relacją czy potencjalną spiną z, z Kacprem Formelą? Dzisiaj, jak czytałem, to widziałem takie nagłówki. Wy macie jakąś kosę, czy o co chodzi?
Eee, kurde, nie, po prostu wiesz co, byłem taki poirytowany, bo on od razu jak przegrałem z Robertem Ruchałą, to pierwsze co to zaczął wyzywać mnie do walki.
No.
No i tak się, wiesz, obudziłem, taki byłem wtedy, no to najgorsza, naj, najgorzej, że zniosłem tą porażkę właśnie z Robertem wtedy o pas. I jakiś taki na ciężkim wkurzeniu, nie, już tam nie będę e, wam dodatkowej roboty dokładał w przypikaniu.
Spokojnie, my z fejmu wróciliśmy, stary.
Tak, no tak, no tak.
<laughs> Mateusz się już cieszy, uśmiecha, bo to on wszystko robi.
No, no tak, to nieciekawa praca, ale no dobra, <laughs> ale no po prostu kurczę, nie, no mogę powiedzieć, że nie mam nic do Kacpra, no ale gdzieś tam mnie poirytował, chciałem z nim walki.
No.
Od razu do Artura zadzwoniłem, że rób mi z nim walkę jak najszybciej, nie? Jak, jak on chce się bić, to dawaj od razu.
Mhm.
Jak znokautowany byłem na następny dzień, gość mnie wyzywa do walki, wiesz o co chodzi? Mówię, dawaj, zapraszam, nie? Potem miałem walkę z Robertem finalnie, bo miał mieć ze mną, bo ja miałem bić, ja się miałem bić z Formelą, tylko że e, wiadomo, no splot wydarzeń e, Spowodował, że on się bił po prostu z Robertem.
Mhm. Tak.
No i tyle, no gdzieś później wyzwałem go do walki po willi właśnie, no bo mówię, kurde, idealnie. Jest ta gala z, na, na wybrzeżu, no to jadę do niego i będziemy się bić, jak mnie wyzywał, nie? No i tam gdzieś coś się zaśmiał, znaczy tak się zaśmiał w moim stronę na, w szatni, że e, chyba chcę odwiedzić S O R w tym, w, w, w Gdańsku, a ja, a ja no, tak zaśmiałem się w ogóle, na początku nie zrozumiałem, co on do mnie powiedział i ja się zaśmiałem, że najpierw odwiedzę S O R w Radomiu, bo złamałem rękę na e, rywalu, ale e, e, ciekawy jestem, czy tam nie spotkamy się razem na tym S O R-ze w Gdańsku, nie?
O! Mocno, grubo.
E, po tym, że kolejny raz potem połamię rę-, rękę na, na drugiej głowie. Także no, no wiadomo, no teraz Kacper idzie do kategorii siedemdziesiąt kilo, życzę mu tam jak, życzę mu tam jak najlepiej, powodzenia i może tam się spotkamy kiedyś, nie?
<laughs> Słyszałem, no. Lubisz takie y, starcia, gdzie jest, gdzie iskrzy sportowe?
No lubię, lubię, bo jest wtedy, wiesz, no więcej jednak, yy... kurczę, chociaż wiesz co, no ja też mam takie wrażenie, że ja z kim bym nie walczył, to, to gdzieś tam ludzie czekają na te walki, gdzieś zawsze dostaję dużo wiadomości, eksperci się wypowiadają, jakieś tam są, nie wiem, yy, nawet jak ten yy, Bartek Stachura wrzuca jakieś tam swoje top pięć walk do oglądania dzisiaj, to ja zawsze jak walczę jestem w tym top pięć, no to czuję, że, on, że no ludzie chcą oglądać moje walki, że, że te walki zawsze są yy, fajne i...
Mhm. Bo to się dzieje zawsze, nie?
No i odkąd jestem w K S W, to ja nie daję, wiesz, stary, no ja nie miałem żadnej nudnej walki, nie? Nawet no jak przegrywałem, no to przegrywałem jakieś nokauty, wiesz, a, a, jak, wy, a jak walczyłem, wiesz, jak to były na punkty, jak to, jak to były moje wygrane walki i tak dalej, no to wydaje mi się, że zawsze te walki były fajne.
Mhm.
Dlatego też wkurzyłem się z tym komentarzem, że tak jakby był, że tak jakby był wydygany, a ja jestem żołnierzem K S W już, stary, no dziesięć walk mam stoczonych w K S W, czy dziewięć, czy dziewięć, dziesięć walk mam w K S W, bo wiesz, wiesz, napierdzielam się od, wiesz, ja miałem dwadzieścia jeden lat, do, do, czy dwadzieścia dwa?
Dlatego piję właśnie. No. No. Dużo. Jak to minęło szybko, co?
Coś takiego, doszedłem do K S W, teraz mam dwadzieścia sześć, ciągle się napierdzielam i ciągle, wiesz, zostałem w tej klatce, kurde, mnóstwo zdrowia, nie? I staram się, wiesz, żeby pokazać, że jestem gościem, który, wiesz, no nie, nie wymięka na robocie i że zawsze się napizgam z najlepszymi, nie? I wiesz, o co chodzi. I no nigdy nikogo nie, nie wymiękłem przed nikim, także kurwa.
No ale to co, ale czujesz się trochę, nie wiem, niedoceniany przez K S W, czy coś takiego?
No może nie niedoceniany, bo ja mam, wiesz, fajnie, fajnie mi płacą, wszystko jest git i, i nie mogę narzekać, nie? Wiesz, o co chodzi, ale no to mnie gdzieś delikatnie ubodło i tyle, no.
Dobrze. E, widziałem też, że mm, negatywnie skomentowałeś to, co się wydarzyło na nagrywkach ostatnio e, K S W.
No żeby też, też zaraz wyjdę znowu na hejtera K S W.
Nie, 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 ale nie.
<laughs> Nie, po prostu to jest zabijanie emocji, nie?
No ale widzisz, bo ja też właśnie o, o to właśnie mi chodzi, bo tam, gdzie trzeba pochwalić K S W, no to okej.
Zabijanie emocji, no.
Ale ja tam też napisałem, że to jest bez sensu było zrobione, ale oczywiście, słuchaj,
Friki umieją, umieją to robić i U F C też to umie robić, że jak jest jakiś konflikt, no to sadzamy tam, sadzamy tam, kurde, ochroniarzy, że oni nie mogą do siebie dochodzić, że nawet, nawet jak oni mają się nie bić, to żeby ci ochroniarze byli, że niby, no, no też bym tak zrobił, ale no to może wiesz, też takie, no nie pomyśleli, że nie chcieli, żeby to wyszło może, bo to też chyba Adrian to pokazał na vlogu, nie?
grzejemy tym. No. Tak. Adrian to pokazał, no. Także też chyba specjalnie tam wbił szpileczkę w nich, nie?
No to wiesz, no to, ale to, ale to stary to o co chodzi, nie? To on sam to pokazuje, no to też on tak jakby No to do niego powinni się przyczepić też, nie?
No.
Że stary, no trochę zabiłeś emocje tej walce, nie?
Trochę tak, trochę tak.
No bo to on to finalnie pokazał, nikt inny tego chyba nie pokazał, tylko on, nie wiem. Czy ktoś szczerze wcześniej to pokazał?
Nie, znaczy, bo, znaczy, bo jeszcze chyba nawet nie ma vloga z K S W z tego, no nie, z tego dnia.
Czy on ktoś wcześniej to pokazał?
Y
To, bo, bo inaczej, no to ja bym miał pretensje na miejscu K S W do Adriana.
mhm.
W tym momencie, że to stary, to ty zabiłeś, bo możemy robić takie rzeczy, jeżeli tego nie pokazujemy nikomu, wiesz, o co chodzi?
Też nie do końca, bo tutaj jest, wiesz, bo tutaj ja słyszę, że jest prawdziwy konflikt, no nie?
No dobra, ale wróciłeś z fry, wróciłeś z fejmu.
No dobra, ale widzisz, ale tutaj się wszyscy bronią, że, że w K S W tego nie ma, nie?
No i a ile tam jest takich rzeczy? Trzy czwarte, stary. Jest, są jakieś dwóch półgłówków, gdzie się na faktycznie... No dobra, jest jakiś tam, ale na tych frikach waszych. Są, jest dwóch półgłówków, gdzie no faktycznie się latają, biją gdzieś wszędzie i tak dalej.
No.
No ale umówmy się, mamy mega dużą, kurde, pulę hajsu do zarobienia i co, ja będę cię na korytarzu walił w japę dwa dni przed, bo yy, wiesz, no, no nie robi się tych...
No dobra, ale teraz ja słyszę cały czas, że tutaj nic nie ma udawanego, wszystko jest prawdziwe i tak dalej. O to mi tylko chodzi, że bez sensu...
No dobra, ja też mogę cię faktycznie nie lubić, ale mimo wszystko, jak spotykamy się na nagraniach i wiem, że będę miał z tą solówę, to ja nie będę się cię rzucał ci do gardła, bo nie jestem idiotą, no.
No. No to czemu na przykład sam Bartos był zażenowany tą sytuacją? Bo mi tylko o to chodzi, no.
No był zażenowany, no bo mówi, jak wyjdzie to do kogoś, to będzie lipa, no to zabije cię emocji, no i sam to puścił, no to tak jakby też, no te, też sobie tak przeanalizowałem przed chwilą, mówię, przecież ty, on to wypuścił, nie?
Tak. I sam to puścił. <laughs> No.
Także no to on, on sobie strzelił sam w kolano, nie? Bo tak naprawdę, no znaczy sobie to może nie, bo jemu to nie zmienia ani wypłaty, ani nic innego, tylko K S W tak trochę przestajesz, yy, taki niedzielny kibic nawet, bo ja i tak się interesuję tą walką i tak ją bardzo chętnie obejrzę, jest fajna, ale no taki kibic niedzielny, no to jak on zobaczy, że ty, oni sobie tam piątki biją, ten na niego palcem pokazuje, ten się uśmiecha, obok siebie stoją, no to już nie ma takiego, że o, faktycznie jest konflikt, nie?
To sportowe spoko, no. Mhm.
Jak tak jak pisałeś o tym, że jak Conor z Habibem, no oni jakby się gdzieś zobaczyli, no to faktycznie by się chcieli napierdzielać, nie? Także no, no ale to też trochę inny konflikt, nie? Bo tam już naprawdę grube, grube teksty szły, nie?
No grubo, grubo, no.
Wiesz.
Nie, no tutaj mówię, tylko to jest to szkoda, że... Ale to jest tak samo często we frikach. Ja też tyle razy proszę, weźcie, rozdzielajcie tych zawodników, bo, no bo wiesz, no bo bez sensu. Czasami nawet ktoś coś ma stary do siebie, ale spędzi ze sobą trochę czasu i potem te emocje się zabijają.
No, jakby jak ktoś jest taki, wydaje mi się, że ogarnięty, tak emocjonalnie i jakoś umysłowo, no to nie będzie się rzucał do gardła swojemu rywalowi, tak wiesz, chyba że faktycznie coś by powiedział w moją stronę takiego naprawdę obraźliwego, no to wtedy no już się nie, już mam w dupie to, czy, czy wiesz, no ale to, że mu Bartos powiedział, że wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, no to co, ja będę go leciał i za to bił?
Mhm.
Albo że on powiedział, że jest Bartos na bombie i że o, ja będę cię bił za to, żeby ty powiedzieć, że jestem na bombie.
No.
Czy to są teksty do tego, żebyśmy się tłukli gdzieś na backstage'ach? No na pewno nie. No stary, gdzie?
Ale to nie chodzi o bicie się, chodzi o, o spędzanie czasu razem. O to mi tylko chodzi. Zostawmy ten temat.
No, no wiesz, no nie poszli na kawę, <laughs> tylko kurde, nagrywali backstage, nie?
Nie wiadomo. <laughs> Może część, może część druga vloga zaraz wyjdzie, no nie?
<laughs> Tak, no nie poszli.
Wspólna kawa. Y jeszcze jedna, no, chyba najbardziej głośna sprawa, to co się działo ostatnio. Zaskoczony byłeś słowami Martina Lewandowskiego w stronę Roberta Ruchały?
<laughs> No byłem trochę zaskoczony, nie? No nie powiedziałbym pewnie tak. Yy, tylko oglądałem też wywiad z Marianem i on też tak, kurde, na początku zawsze jak zobaczysz coś i, i masz emocje z tym związane, to sobie myślisz, kurde, no nie, no ale źle powiedział, że faktycznie lipa jak cholera, nie?
Mhm.
Że nie powinien, zaraz Kawul odbija piłeczkę z drugą stronę, też w ogóle robisz taki trochę smród. Ale, ale dobrze powiedział też yy, Marian Ziółkowski o tym, że no jednak wiesz, masz swój biznes, yy, pracownik ci mówi, że on jest z tobą, że on jest wiernym zawodnikiem, że K S W ponad wszystko, no bo to były takie słowa, nie?
Tak. Mhm.
Robert był taki, że wiesz, że K S W to mój dom, moja rodzina, że ja ich traktuję jak rodzinę, <laughs> wiesz o co chodzi, stary. A pojawia się pierwsza możliwość i jest, wiesz, zrywka, nie?
Mhm.
No także to może zaboleć, nie? To wiesz, masz jakiegoś na przykład pracownika, on ci ogarnia, wiesz, wypikuje te, ty masz dobrze, masz w rodzinie nic nie zginie, nie? Ale, <laughs> ale wiesz, za, zarąbiście, zaro, no, <laughs> zarąbiście, zarąbiście ci pika wywiady i tak dalej, a tu nagle gość, wiesz, dostaje pierwszą ofertę yy, od kogoś, wiesz, z większymi zasięgami i spierdziela, nie?
Tak mu mówię przy pierwszym, jak jest, nie? Albo przy dziesiątym. Mhm.
To bo może cię zaboleć i możesz powiedzieć takie, tekst, takie teksty i to, co ci leży na sercu, nie? Także no, on personalnie po prostu może nie chodzi mu o samą postać Roberta jako zawodnika, że nie będzie mu kibicował, tylko personalnie go yy, na tyle zawiódł, że po prostu co innego mu obiecywał i, i co innego zrobił i przez to tak powiedział taki tekst, nie?
Mhm.
Także no, to są zawsze dwie strony medalu, nie?
No tak, tym bardziej, że wiesz, tak, to jest też prywatny biznes, to wiesz, to jest, to jest, to jest, to jest prywatna spółka, znaczy yy, ten firma.
Perspektywa jest zawsze i wiesz. Dokładnie, dokładnie, stary. Trochę pieniążków zainwestowali, no trochę pieniążków zainwestowali, myśleli, że może dłużej jeszcze utrzyma, wiesz, no bo to jednak Robert też dwadzieścia sześć lat, to, to, to jeszcze i tak ma czas, nie?
Mhm.
To jest wiadomo dobry czas na dojście do, do U F C, ale jeszcze, jeszcze nawet jakby przedłużył ten kontrakt do trzydziestego roku życia, to też by się, wiesz, yy, tak naprawdę nic nie stracił, nie?
Mhm.
No ale to każdy idzie tam, gdzie ma, gdzie jest mu najlepiej. Ja na przykład będę kibicował i oglądał, nie?
Mhm. Ale teraz już tak kończąc to wszystko, to jest też, mi się wydaje, dobra okazja dla ciebie, żeby ją wykorzystać. Robert odszedł.
Kurde, no dobra i niedobra, bo ja bardzo liczyłem na tą walkę, wiesz, z Robertem trzecią.
Rewanż?
No bardzo, bardzo.
Która...
To czwarta walka nasza, ale trzecia w K S W, nie?
Czwarta już ogólnie, nie?
No w K S W dwa razy plecak mam, e, wiesz co, i bardzo liczyłem, że on zostanie i myślałem, że zostanie, że po prostu dają, dadzą mu jakąś inną walkę, nie, nie Parnasa i gdzieś tam jeszcze będzie możliwość zawalczenia z nim. No bardzo na to liczyłem i gdzieś tam moje te sportowe ambicje cierpią na tym, ale myślę, że może jeszcze gdzieś tam się przetniemy, nie?
Mhm.
Wiesz, nie, nie jest to jeszcze powiedziane, że wiesz, że może, może jeszcze kiedykolwiek tam stoczymy jakąś walkę.
Już nie strasz Martina.
Nie, Martina nie straszę, może to się okaże, że wiesz, że to taki splot wydarzeń będzie, że Robert się na przykład, wiesz, nie daj Boże, znaczy ja mu jak najlepiej życzę, no ale z tym U F C wiesz jak to jest. No Polacy nie są takimi super produktami w U F C.
No nie są, nie są.
Wiesz jak to jest, ile gal o U F C ostatnio obejrzałeś w nocy?
Ostatnio oglądałem, co, yy, co bicie Edwards, no.
Yy, tylko Janek bił się w nocy? Nie bił się w nocy, było to było w naszej strefie czasowej, wiesz.
A, bo tamta była w, w naszej strefie, no.
To była nasza strefa czasowa, no to wiesz co, weź wstań, weź wstań o trzeciej i oglądaj, nie?
No nie, stary, ja powiem ci szczerze, one nie są na tyle też atrakcyjne, tak, wstań o czwartej, trzeciej.
No to jest problem, nie?
No.
Dlatego oni, wiesz, no widzą, widzą, że w Polsce nikt tego nie ogląda, No bo to jakby obejrzy dwieście osób, czy tam trzysta, nie wiem ile tam to oglądało tej godzinie w nocy, ale bardzo mało.
No, malutko, malutko.
No to jak oni mają wyłożyć jakieś lepsze pieniądze za zawodnika z Polski, to jest niemożliwe. Ja, ja strzelam, że to może się skończyć tak, że oni będą albo w kontenderze za tą najmniejszą stawkę, no bo jeszcze nie chcę przedłużać, ale teraz Wachitow, nie wiem, czy kojarzycie takiego kickboksera, to jest ogólnie legenda.
Nie, spoko. Mhm.
On wygrywał z, jak mnie pamięć nie myli, z Pereirą w, w Glory.
Mhm.
Tak, tak, on pokonał Pereirę w Glory i miał tam chyba z dwie walki z nim, czy trzy, nie pamiętam. Legenda kickboxingu, no mega kickboxer. Wiesz, co mu zaproponowali? Kontendera, wygrał w kontenderze i myślał, że przez kontendera dostanie się na U F C i będzie mógł negocjować kontrakt. Nie było szans, stary.
No właśnie.
dwanaście plus dwanaście.
Mm.
No i Wachitow, który zarabiał w Glory pewnie, wiesz, po nie strzelam z dwieście tysięcy dolarów za walkę, nagle ma zawalczyć za dwanaście plus dwanaście w U F C, no to gdzie te walki będą cięższe niż w Glory.
Mhm.
No i wiesz, no i powiedział, że to pier... nie?
Mhm.
No, no.
<laughs> Dobra, tyle roboty, no to to żadna robota.
<laughs> No.
No zobaczymy, zobaczymy. Na razie nie ma żadnych ogłoszeń. Zobaczymy, co gdzie będzie, gdzie będzie Kuba Wikłacz, gdzie będzie Robert Ruchała. Jest z nami Patryk Kaczmarczyk. No i co, czekamy.
Czekamy, czekamy.
I dzwoń do Woja, ten wyjaśni.
<laughs> Tak jest.
No, trzyma się.
<laughs> Dobra.